Jak coś z tak prowokacyjnym tytułem i trailerem może być takie... Kobiety bez wstydu. Wstydu to nie miał gość, który to kręcił, czy tam ktokolwiek, kto chciał, żeby ten film powstał. Ale od początku. To dzieło z założenia miało być komedią opowiadającą o Piotrze, który po latach spędzonych na kelnerowaniu w Wiedniu postanowił wrócić do kraju i zająć się psychoanalizą kobiet. No tak, po prostu. W tym procederze pomaga mu jeszcze jasnowicka Jadwiga. Oczywiście gdzieś po drodze spotyka całą masę kobiet, którym stara się pomóc dobrą radą czy też metodą łóżkową. Nie brzmi tak źle, prawda? Ale tylko nie brzmi. Wiecie co? Jestem szczerze zły na ten film. Rzadko się zdarza, żebym w takim stanie kończył coś oglądać. Dobra, zacznę od pozytywu. I wierzcie mi, bardzo się starałem, żeby go znaleźć. No to przygotujcie się, bo teraz będzie! Zdarzają się tutaj ładne kobiety. No i jak już to mamy za sobą, mogę z czystym sumieniem marudzić. Co? Ktoś jest ciekawy, czy to już wszystko? Tak, nic więcej dobrego nie mogłem powiedzieć o tym, co widziałem, a i nawet znalezienie tego trwało mi dobrą chwilę. No to teraz śmigam dalej do rzeczy, które mi się mniej podobały. Dużo mniej. Hmm, w sumie to teraz czuję się trochę jak dziecko w sklepie z zabawkami. Nie wiem, od czego zacząć. Eee... Dobra, na pierwszy ogień sama historia. Mówiąc najprościej, nie klei się. Widać tutaj masę rzeczy, które często nijak nie są ze sobą powiązane. Ot, pojawia się jakaś postać z wielkim problemem, budują wagę tego zadania, a potem... A potem ten wątek znika i już nigdy się nie pojawia. Co więcej, gdzieś tam po drodze pojawiają się oskarżenia, takie z rodzaju tych poważnych, które mogłyby zniszczyć głównego bohatera. Ale jednak tutaj też żadnej konsekwencji. Ot, tylko rzucony pomysł, z którym nic nikt nie robi. Już nie wspominam o tym, że większość historii nie ma większego sensu. I to nawet w świecie, gdzie działa prawdziwa jasnowicka, która faktycznie umie przepowiadać wszystko, co chce. Swoją drogą też dziwny motyw. Na osobną wzmiankę zasługują też dialogi, ale słuchanie ich sprawiało mi prawie fizyczny ból. Nie wierzę i też nie spotkałem się z tym, żeby ktoś w taki sposób rozmawiał. Rzucają jakimiś frazesami, czasami nawet bez związku z tym, co się dzieje na ekranie, a te wtrącenia w innych językach już mnie całkowicie denerwowały. Zwłaszcza, że nie były potrzebne. A, i jeszcze coś mi podpadło. W sumie to mogło mi się też wydawać, ale niektóre dialogi sprawiały wrażenie takich... Mm, czysto studyjnych? Już tłumaczę, o co mi chodzi. Rozmawiają sobie dwie postacie w ogródku, gdzieś na rynku. No i słuchasz spokojnie, co mają do powiedzenia, ale słyszysz ich tak, jakby siedzieli przy mikrofonie, w wyciszonym pomieszczeniu, a nie na środku ruchliwego placu. Rozumiem, że trzeba coś dograć, podłożyć i takie tam, ale tutaj to wrażenie było tak silne, że miałem odczucie, jakbym oglądał dwie niezależne rzeczy. Jakby dźwięk z wideo się rozjechały w cholernie nieprzyjemny sposób. A, I jeszcze tak z trochę innej beczki, bo właśnie przyszło mi to do głowy. Żartów jest tutaj mało. Znaczy tych działających jest mało, powiem nawet, że jak na lekarstwo. Prób za to jest troszeczkę więcej, tyle że praktycznie żadna z nich nie działa tak jak powinna. Zamiast śmiechu wywołują politowanie i nieraz wzbudziło to we mnie myśl, czy reżyser przypadkiem nie chciał, żebym się tutaj śmiał. Bo szczerze czasami nawet co do tego nie byłem do końca pewny. Co do gry aktorskiej, to wydaje się, że próbowali coś z tym skryptem zrobić, ale jakoś im nie wychodziło, a gdzieś w połowie całkiem to olali, byle tylko skończyć zdjęcia. I jakoś przez cały film nie byłem w stanie zrozumieć, co te kobiety widzą w postaci granej przez Michała Lesienia. Nie robi nic na dobrą sprawę, żeby je oczarować. Jedynym wytłumaczeniem, jakie nam dają, to to, że ma w sobie jakiś magnetyzm, czy tam dar, ale w żadnym momencie nam go nie pokazują. Zresztą pozostałych postaci też się to tyczy. Dużo gadają, mało pokazują. Dostałem komedię, która obiecywała całkiem co innego niż mi pokazała. Co znalazłem? To beznadziejna, nieklejąca się historia, bardzo słabo napisane dialogi i grę aktorską bez polotu. Wiecie, tego filmu nawet nie jestem w stanie polecić komuś, kto chce tylko pooglądać ładne piersi i tyłki, bo tego też tutaj nie ma. Nie spodziewałem się, że dam tą ocenę, ale Kobiety bez wstydu to tragedia w trzech aktach. Zakomentujcie, co myślicie o kobietach bez wstydu. No albo lepiej nie. Nie wiem, czy oglądanie tego to dobry pomysł. Lepiej napiszcie, jaka jest wasza ulubiona polska komedia. A jeśli tobie się spodobało, to kliknij i zobacz więcej.